Cześć Aniu.
Cześć Aniu, witam Cię bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku o PRISM Brain Mapping.
Ja też Cię bardzo serdecznie witam i serdecznie Was, kochani, witamy. Dzisiaj będziemy rozmawiać na inny jeszcze temat niż do tej pory, związany i z naszymi predyspozycjami, i z badaniem, które pokazuje, jakie mamy właśnie preferencje zachowań i jak z nich skorzystać w pracy i nie tylko.
Myślę sobie, że dzisiaj warto byłoby dodać ten kolejny kawałek związany z czterema obszarami mapy PRISM, czyli takimi obszarami, które charakteryzują się też bardzo ważnymi rzeczami w kontekście wyników później badania PRISM.
Mhm. Porządkując, patrząc na, na diagram, który jest reprezentacją właśnie graficzną naszego mózgu, no to po lewej stronie, w lewej półkuli będziemy miały, mieli, patrząc od góry, ćwiartkę złotą i czerwoną, czyli ta lewa półkula nastawiona na zadania, na, na dane, na y, osiąganie. Prawa półkula, znowu od góry patrząc, zielony obszar będzie na górze diagramu, a niebieski na dole, czyli odpowiednio przednia część mózgu, tylna część mózgu. No i tutaj mamy oczywiście pewną charakterystykę tych obszarów, też i różnice między tymi obszarami wewnątrz, bo każdy obszar znowu dzieli się na dwa jakby wymiary preferencji. No i właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co jest wspólne dla tych, dla tych obszarów, a, a gdzie tu mamy różnice i jakie.
Badanie PRISM jest <clears throat> też na tyle ciekawe, że ono nie klasyfikuje nas, że my jesteśmy czerwoni albo zieloni, jesteśmy żółci albo niebiescy, bo bardzo często takie mam poczucie, nie wiem jak ty, Ania, że jak osoby wykonują, wykonują różne badania czy testy, to jest taka tendencja później do nazywania siebie właśnie tymi kolorami.
Mhm. Prawda.
A ja chciałabym od razu zaznaczyć, że właśnie w badaniu PRISM te kolory służą nam po to, żeby oznaczyć właśnie te cztery części naszego mózgu i to, co akurat w tych częściach też się, mówiąc kolokwialnie, rozgrywa, czyli co tam się dzieje i dlaczego akurat właśnie na tej części są najbardziej zarysowane wyniki.
Mhm.
Rozpoczynając może od tej części lewej, czyli od koloru czerwonego,
Mhm.
będziemy tutaj w kolorze czerwonym, czyli w tej części czerwonej, mieli takie dwa wymiary jak wykonawczy i dominujący. I to, co jest ważne, to tutaj na pewno będzie ambicja, zadania, cele, czyli właśnie ta część taka, taka bardzo zadaniowa. Natomiast to, co różni te dwa wymiary, to to, że wykonawczy będzie nastawiony na realizację celów zespołowych i dla firmy, czyli będziemy mieli tutaj dowożenie tematów, takich właściwie, żeby brać odpowiedzialność za, za całość i nawet jeżeli zespół nie domaga, to jeszcze dopchniemy kolanem, ale ten cel zespołowy zostanie osiągnięty.
Mhm.
Natomiast w tym wymiarze dominującym będziemy mieli um, dowożenie celów, ale własnych, czyli będziemy skoncentrowani na tym, żeby osobiste cele było osiągnięte, a niekoniecznie będziemy zwracać uwagę na to, czy zespół na tym, za tym nadąży.
Mhm. Przeciwne środowisko pracy preferuje z kolei ktoś, kto ma preferencje w obszarze złotym, bo to jest z kolei osoba, która ceni sobie spokój w pracy, harmonię, przewidywalność, strukturę, ale tutaj tak samo mamy dwa wymiary, czyli mamy szczegółowego i oceniającego i tu też jest różnica, ponieważ łączy te dwa wymiary analiza, natomiast ten szczegółowy to będzie taki, który zbiera dane, gromadzi, doszukuje się jakichś miejsc, punktów słabych ogniw, które wymagają poprawy. Oceniający za to korzysta z tych nagromadzonych danych, analizuje i podejmuje decyzję opartą o fakty.
Kolejny obszar, czyli zielony, również ma dwa wymiary. Jest to wymiar innowacyjny i inicjujący. I ten obszar zielony charakteryzuje się ekspresją, też kreatywnością, pomysłowością. Tam jest bardzo dużo generowania nowych pomysłów. Natomiast to, co różni te dwa wymiary, to to, że innowacyjny jest bardziej w głowie, czyli wymyśla, kreu, kreuje, generuje dużo różnych rozwiązań i pomysłów, natomiast inicjujący bardziej wyrzuca te pomysły na zewnątrz, czyli pokazuje je światu.
Mhm.
Czyli mówiąc krótko, innowacyjny będzie bardziej w głowie, a inicjujący bardziej w gębie, czyli będzie potrafił te pomysły sprzedać.
Ćwiartce zarówno zielonej, jak i niebieskiej, czyli w naszej, czyli w prawej półkuli, są bardziej nastawione na ludzi. I tak samo niebieski też jest nastawiony na ludzi, tylko trochę w inny sposób. Tutaj mamy takie wspólne cechy jak stabilność, jak nakierowanie ku drugiemu człowiekowi, natomiast w odróżnieniu od zielonego tutaj mamy takie dążenie do bliższych, głębszych więzi. I teraz mamy wewnątrz niebieskiego obszaru dwa wymiary. Jeden to jest koordynujący, drugi to jest wspierający. Teraz ten koordynujący, jak sama nazwa wskazuje, już możemy trochę się domyślać, czyli potrafi skoordynować, ale tutaj też jest taka zdolność do, taki talent, taka umiejętność czytania drugiego człowieka pod względem jego umiejętności. I, i to jest też taka Taka umiejętność jakby zarządzania tymi umiejętnościami, skoordynowania tak, żeby ta osoba czuła się dobrze w przydzielonych zadaniach, ale też żeby były spełnione interesy firmy i zespołu. Natomiast wspierający to jest taka osoba, która dąży do no właśnie do wsparcia, do zaopiekowania się tym drugim człowiekiem. To jest takie serce na dłoni i, i, i życzliwość, i, i szczerość, i, i, i chęć, chęć opieki.
Przez nasze kolejne odcinki będziemy jeszcze analizować, co na tej mapie PRISM można wyczytać. Natomiast już dzisiaj zapraszamy na nasz kolejny odcinek, no i na śledzenie informacji o naszym kwietniowym warsztacie.
Tak jest. Bardzo dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy po więcej za tydzień. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami i Tobie, Ania, też dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci, Aniu, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.